Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku 11 z Wynncrafta. Dzisiaj będziemy kontynuować w sumie to, co zaczęliśmy ostatnio, bo zapomniałem tak naprawdę pójść do Majora i odebrać tego questa. <clears throat> Dobrze. W ostatnim odcinku pokonaliśmy bossa, w sensie takiego mocniejszego przeciwnika czasu, że tak to powiem. Teraz będziemy pewnie musieli mierzyć się z konsekwencjami tych czynów. I tak jak teraz Major mówi, że jest ich więcej, <clears throat> więc trzeba będzie odpierać ataki tych przeciwników. I zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Muszę iść do NPC-ta, który jest... Chyba do tego Tomasa nawet chodzi. Tak. Mamy mu pomóc. Musimy iść do miejsca, gdzie są pigmeni. Many w sumie, bo pigmeni to coś innego chyba. <clears throat> Potrzebują TNT, jeśli dobrze czytam. Musimy podążać ścieżką, która wychodzi właśnie z tamtą stronę. Jak coś, następnym razem, jak będzie kolejny odcinek, to będę miał już możliwe, że modyfikację, która będzie dodawała głosy NPC-om. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że to jakoś ciekawie, fajnie jest załatwione. <clears throat> I ruszamy w takim razie, oj, w stronę tego questa. Przeciwnicy już widać, że są mocniejsi. Ostatnio odblokowaliśmy właśnie tego spela, który będzie zadawał obrażenia <clears throat> obszarowe przeciwnikom. Jak tylko będziemy mieli 30 punkcików w naszym mana banku. Trochę te wybuchy głośne są. Oj. Ludzie, dobra. Wziąłem, nie wziąłem. Jeszcze skrzyneczka. Oj. I biegniemy właśnie w tamtą stronę. <clears throat> Potka sobie po drodze wezmę. Mam nadzieję, że nas nie załatwią. Myślałem, że trochę mocniejszy będzie ten wybuch, ale tak czy siak daje w miarę radę. Więc lecę już którą drogą. Tutaj widzę, że jest jakaś ścieżka prowadząca do góry. Sprawdzę sobie na mapie, jak to wygląda. A, ja muszę tutaj iść, ja jestem...
W takim razie chyba tędy da radę przejść. Dobra. Idziemy. Zobaczę, jak to będzie. A, jeszcze mam dwa skille do wykorzystania. Dam sobie do <clears throat> obrony, bo jak widzieliście, no mopki nas trochę haratały, więc lepiej będzie mieć troszkę więcej tej obrony. I zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego. Bo tędy jeszcze... Tutaj jeszcze nie byliśmy. Mam nadzieję, że idę w miarę dobrą drogą. Dobra, <clears throat> powiedzmy, że idziemy dobrą drogą. Tędy też się da dojść, z tego co mi się wydaje. Teraz po odkryciu tego da się... Oj, dobra. Da się tędy przejść, którą drogą? Tędy. <clears throat> Skrzyneczka, może coś... Raczej nic ciekawego. Przeciwnicy. 16 poziom to tu nie będzie aż tak ciężko przetrwać. Pozbierać lód. No, da się w prosty sposób przechodzić dalej. I gdzie to? Tam do góry musimy wyruszyć. Co my tutaj mamy? Musimy dostać się na górę właśnie tej... O. Tego przejścia. Mam nadzieję, że coś ciekawego nas tam czeka. Mam nadzieję, że tylko nie jacyś silniejsi przeciwnicy, chociaż może jakiś lód ciekawy z nich dropnie. Temki też już tych teraz nam dropią. Kawałki skał, okej. <clears throat> No. Słyszę creepera. O. Straszony creeper. Oj. Chyba. I polecieliśmy dalej. Mamy skórę creepera tylko. I musimy iść tu do Tomasa. Co nam powiesz? Tak, udało się pokonać, chociaż bym powiedział, że się nie udało, bo tam pewnie na górze mieliśmy iść, ale creeper nam przeszkodził, więc będziemy musieli się jakoś tam dostać, albo go pozbyć, albo po prostu przekraść się na drugą stronę.
I jest tu merchant, który może właśnie robić, sprzedawca, który może robić maski. I można dostać maskę Creepera, żeby się przedostać. I teraz musimy jeszcze iść do tam. Musimy pokonać, jak się to nazywa? Pigman's Overlord, to będzie dowódca pigmenów w sumie, można by to tak nazwać. Więc jak go pokonamy, to z niego powinna dropnąć nam skóra i z tej skóry będziemy mogli zrobić tą maskę, o której właśnie wcześniej nam mówił. W skrzynce same emeraldy. W sumie lepiej jak tylko emeraldy, niż jak mamy mieć jakieś rzeczy, które nam będą tylko zapychać ekwipunek. Lecimy dalej. <clears throat> To tutaj powinien być. Trochę ich się tu rozbierało, ale to nie jest żaden problem. To jest, o, tutaj jest ten <clears throat> dowódca pigmenów. I już się nam go udaje zdjąć. O, dobra. Mamy skórę. Nie mamy skóry, bo nie mamy miejsca. To sobie schowię i muszę teraz wrócić z powrotem do tamtego miasta. Więc no już znacie tą drogę. O, skrzyneczka, więc najpierw jeszcze auć, auć. Najpierw sobie podniosę, próbuję przynajmniej podnieść tą skrzynkę. Tędy może, o. Tylko nie mam, nadal nie mam miejsca. W takim razie wyrzucę to. Jeszcze tą niepotrzebną różdżkę, bo no na niski poziom jest. I wrócę do miasta, do NPC-ta i się z wami widzę. Jeszcze jak już tu jestem, to sobie zidentyfikuję to wszystko i posprzedaję. Dobrze, mamy skórę, więc co teraz? Musimy iść właśnie do tego merchanta, zrobić maski, zrobić sobie maskę creepera, wrócić do tamtej jaskini. Dobra. Tutaj mi się tak. I mamy maskę creepera. Czy tu są jakieś inne? O, to jest ciekawe.
Różne inne właśnie maski, które można by też kiedyś porobić. A ty co, skąd się tu bierzesz? <clears throat> Oj. I teraz musimy iść z powrotem do tamtego miejsca. A nie, to jest jeszcze inne miejsce. Więc wyruszę do miejsca, skąd nie byliśmy, chyba że to jest w sumie... Nie, dobra. Widzimy się za chwilkę. Więc teraz będziemy przechodzić górą, tam gdzie był właśnie ten boss pigmenów. Chyba górą, chociaż nawet nie wiem, <clears throat> czy trzeba iść. Chyba raczej nie. Raczej iść tamten... O, jakiś zniszczony miecz. Na razie powiedzmy, że go nie potrzebuję, bo to jest, wydaje mi się, do jakiegoś questa itemek. Więc... A. I oczywiście muszę założyć tą maskę, żeby się przedostać dalej. I musimy zdobyć proch strzelniczy właśnie z jednego creepera. Oj. Teleportnie mnie z powrotem. Nie mogę. O. O. Jest creeper, który będzie za nami podążał. Gdzie my to teraz będziemy szli? O ludzie, jak już widzę. Za ścianą ile creeperów, ludzie. Dziwne dźwięki, o. Mamy sporo tego prochu teraz. Coś tu, o. Garuli. <clears throat> I myślał, że jest tylko jedną osobą, która wie o tym miejscu. Że creepery są niby mitem w tej krainie. On chce wszystkim innym udowodnić, że tak nie jest, że one po prostu są i są, no, jak widać, on nie nosi żadnej maski, są chyba przyjazne. I tyle, więc możemy już stąd wychodzić, bo mamy to, po co przyszliśmy. O, i skrzyneczka przy okazji. Auć. I wrócę się do tamtego miasta na szybko. I już jestem przy tym NPC-cie. Tak, były tam creepery. Mamy już ten proch. I mówi, że zostawiam ich w spokoju, bo skoro nie robią nic złego, to nie ma co na nich polować. Dobrze.
Brakuje nam dosłownie <clears throat> jednego, dwóch expa, żeby kolejny poziom mieć. Więc sprawdźmy, co jest najbliżej nas. 700, 300, więc chyba to będzie. Tak mi się wydaje. Dobrze, także idziemy robić to? Czy to było... Boże święty. Idziemy robić déjà vu. Déjà vu. Jak to się powinno mówić. <clears throat> To jest tuż obok tego miasteczka, to wrócę się tą samą drogą i widzimy się już na miejscu. I skrzyneczka, o, z legendarną różdżką. Wyświetlę wam ją na ekranie, zobaczycie sobie pierwsi, co to jest za różdżka. Mam nadzieję, że jakieś ulepszenie przynajmniej dla tego, co teraz mamy. A ja ruszam dalej. Także już zbliżam się do tego miejsca. Jak można zauważyć, jest tu jakiś... O, jest Dogo i jest Lobo. Rozmawiajmy z tym gościem. Nie wiem, o czym on mówi, albo właśnie też mi się tak wydaje, że nie mam zielonego pojęcia, o co mu chodzi, bo coś mieliśmy znaleźć niby. Okej, musimy znaleźć jego łopatę chyba. Dobra. Więc biegniemy w tamtą stronę. Ała. Co to jest? I Guardian. Zresztą. O ludzie złoci. Co to było? Nie żyje, więc okej. Jakiegoś dungeonu chyba klucz zdobyłem, więc świetnie. Bo teraz nie będę miał miejsca, żeby zdobyć tą łopatę. A, z pustą ręką. Jeszcze lepiej. E?
Dziwne, ale okej. Bierzemy łopatę. Mobki wszystkie zginęły. Nie wiem, czemu pokazuje mi, że 3000 metrów, 4 do tego NPC, ale on był tutaj. I tak jakby mnie nie poznawał. A, że mamy mu pomóc i że znaleźliśmy jego łopatę, ale czemu jest właśnie zardzewiała? Co dalej? Słyszę dźwięki, ale... O! O! Kolejny raz Martin. Aha, czyli że to przez tą łopatę chyba. I został uwięziony w pętli czasowej. I musimy iść do środka i on nam wytłumaczy, o co chodzi. Zgaduję, że... O. Czemu on zniknął? Struktura... Ten budynek został wybudowany dawno temu przez straconą cywilizację. <clears throat> Ma dziwne moce, potrafi właśnie zaginać czas. I narzędzia, którymi używali, żeby zbudować tą strukturę Time Valley, po prostu mają w sobie moc. I na przykład ta łopata i wysyła właśnie tego Ashera cały czas w przeszłość, przyszłość. I problem jest taki, że on umarł w przeszłości i tworzy to paradoks. Ale możemy go uratować i mamy przejść przez wyrwę i dołączyć do niego i mu pomóc. Gdzie są wszyscy? To miejsce jest pełne pracowników. Co się z nim będzie dziać? Znaleźć swoją... Aha, to już zgaduję, co się będzie działo.
Chcesz? <laughs> Dokładnie. I będziemy musieli powstrzymać to, żeby po prostu na niego nie spadło. Więc zgaduję, że to będzie gdzieś... Oj, dobra. Będzie o wiele szybciej niż po prostu wspinanie się po drabince. I gdzie teraz? O. I musimy po prostu to przestawić, żeby mu na głowę nie spadło. Dobra. Teraz gdzie? Tu widzę jakiś kolejny przycisk. Co to robi? Nie mam zielonego pojęcia. No ale może mam już zaliczone kolejną rzecz. Mam taką nadzieję, że teraz się mu nic nie będzie dziać. Nawet nie jestem w stanie zbytnio czytać, co to się dzieje, bo na czymś innym się skupiam. Tylko tam jest kolejna rzecz. Klucz i szybciej. Mam nadzieję, że mam na tyle miejsca, żeby to... Nie mam miejsca. Czyli weźmiemy to i wystrzelimy prosto na niego. Tak? <laughs> Nie. Dobra, czyli powtórzymy to jeszcze raz i widzę się z wami za chwilę, jak już dojdę do tamtego momentu. Więc już teraz wezmę i użyję tego działa. Tak naprawdę nie wiem, po co bym go miał używać. A? Bo ktoś za nim będzie. Będę trzymał ewentualnie po prostu ten klucz i kulę w ekwipunku w razie W. To nie wypadło, dobrze. Więc teraz tylko na niego poczekać. Okej, więc on teraz tutaj przyszedł, ale nie wiem. Nie wiem, co by mogło... Co zrobiło to, że wystrzeliłem to wcześniej, ale okej, znalazł swoją łopatę <clears throat> i przyszedł Martin. <laughs> I Martin mu mówił, żeby po prostu, że może tutaj mieszkać, ale żeby nie dotykał żadnych dziwnych rzeczy. I no. I przez to właśnie już setki lat temu utknął w tej pętli czasu. I żeby go nie wyrzucać z tej rywiny, więc teraz już, że jest niedostępna dla większości ludzi, on nią się opiekuje, że tak to powiem, przez biedne dusze, tak jak nasz świetny, o, znajomy Asher. Czy on jest człowiekiem nawet, bo no, jego mocami podróżowania w czasie to nie jest normalne, ale mówi, że czytał książki. Dobra, że tak naprawdę mógł go wcześniej wydobyć sam. Mówi mu, że umarł wiele razy w przeszłości i na pewno się jeszcze spotkamy z Martinem. Więc <laughs> okej, że nadal tu jest. Jest tu. I zniknął. Coś nam chce powiedzieć na ucho. Tak, tylko nie mamy jak zwykle miejsca, a te już pewnie rzeczy mogę wyrzucić, bo nie będę potrzebował. I możliwe, że on znał Boba. Widział parę listów w domu. I Bob był ciężkim człowiekiem do poznania, coś takiego. I wezmę to. Mana regeneracja. Okej. Ciekawe. Sobie to na pewno gdzieś odłożę do skrytki, bo 6 regeneracja many jest dosyć ciekawe. Schowamy to i teraz gdzie powinniśmy iść? Gdzie jest coś najbliżej?
No, w sumie jeszcze zanim widzę, że mam poziom. Jeszcze będę potrzebował jeden, żeby móc <clears throat> zdobyć punkcik tutaj. I wtedy za każdy 5 lifesteala będziemy mieli 1% zwiększony spell damage. Czyli się to przyda. I to jest... Pirokineza będzie nam dodawała jeden many na sekundę, jeśli będziemy nią po prostu atakować przeciwnika, więc to się jak najbardziej przyda. I to jest też z naszego arkanisty. Zwiększenie banku many. O, i tu nam później, jeżeli będziemy używać teleportu, będziemy mogli szybciej chodzić, więc świetnie. To jest też ciekawe. Dobra, bo zagapiam się teraz cały czas tylko w te umiejętności, ale muszę zobaczyć, gdzie dalej, co dalej. Teraz bardziej w defense postaram się pójść, bo jednak no troszkę brakuje nam tego defensa. Recover from the past. To jest 700, 1000, więc chyba zgaduję, że będziemy robić Recover from the past, tak? To było to? To było to. I w którym miejscu jest? I to chyba mi się wydaje, że to będzie... Tak, to będziemy mogli sobie resetować wszystkie umiejętności. Więc najpierw sobie skoczę do miasta, żeby zidentyfikować wszystkie przedmioty, posprzedawać. A w sumie mogę użyć teleporta. Zapomniałem, że je w ogóle mam. Zużywa to nam soul pointa jednego, ale wydaje mi się, że jak nie tracimy ich aż tak bardzo, to się opłaca. I identyfikuję. W sumie tylko jeden przedmiot mam, ale do banku i tak muszę się dostać. Ciekawe. Nie wiem, czy no, z tego co widzę, to jest lepszy w DPS-ie na pewno. Ale będziemy mieli mniej regeneracji many, mniej życia.
Poużywam przez chwilę i zobaczę, jak to wyjdzie z tym. Bo jednak no, więcej ataku to więcej expa i po prostu lepiej się będzie tym wszystkim pracowało, że tak to powiem. Sobie podkładam. I w sumie sprzedać tylko chyba ten hełm pójdę. A nie, dobra, to jest mój hełm, bo już nie będę potrzebował tej maski Creepera. I w sumie widzę, że powoli się zbliża czas, żeby kończyć, bo no, troszkę mam już na zegarze, że tak to powiem. I w takim razie będę chyba powoli na dzisiaj kończył. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Widzimy się już jutro. Do zobaczenia. Cześć.